Siema, siemaneczko, jestem Face Grondola i dziś zapraszam Was na już czwartą część serii Minecraft BedWars. Pamiętajcie o subiku, jeżeli film Wam się spodoba, no to łapeczkę w górę. No to zapraszam do oglądania. Już wskakujemy do gierki. Już poklepiemy sobie gości, jacyś randomów. I w dół. I jesteśmy żółtymi. Kupuję szybko glinę, żółta terakota, jest można jest glina. Tu. Nie, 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 dobra, jak już będzie. Tu najwyżej będzie trochę mniej. Teraz muszę znaleźć, sprawdzić. O, wiadro wodą, ile kosztuje? Nie, nie, nie. Jak on już mi zaskoczył? Ledwo się spełniliśmy. Dobra. Udało mi się go zabić już. I nie będzie chyba z nim więcej problemu. Iron Sword. No i niestety musimy uciekać. Kurczę, już mnie zabito. Nie jestem za dobry w tą grę. Dobra. Jeszcze. Chcę. Czemu? Jakie party opuściło ekipę, kiedy ja nie mam, ja miałem solo? Wytłumaczy to ktoś, jak ktoś wie, czemu tak pisze, niech napisze w komentarzu. Bo naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Ach, głupia jakaś mapa znowu. 3, 2, 1, start. Bez niebieskich. Jeden problem, jedną osobę mniej. Więc będzie gierka łatwiejsza. Ale muszę znowu glinę kupić. Teraz szybko po wełnę.
Dobra. Teraz już mogę iść chyba pod jaksy. Tak myślę. Chyba że ktoś mnie już tam podbiera. To wtedy będę musiał wytłumaczyć, kto tu rządzi. Kolczuga kupiona. Pomarańcz się nie rusza. Więc idę pod jaksy, żeby sobie to wszystko poulepszać. Super. Wiedziałem, że ktoś tu będzie. I uciekł. Super. Z moimi itemami. Idę gnojka podjechać. O tak łatwo mu to nie ujdzie. Nie! Jak? Jak on coś takiego mi mógł zrobić? Dołączanie kliki. Co się nam stało? Czemu mnie wywaliło? Nie wiem. Dobra, lecimy. Solówka. Siema, Eniu, masz podobnego skinka. No ja mam takiego. Jestem creeperek od góry. Whee! Down, up and down, up and down. Spadam na dół i jestem morski. Dobra, teraz stawiam na większą strategię. Czyli zero gliny. Tylko rzeczy, które trudno zniszczyć. Może wyjdzie, może będzie pierwszy win w serii. Bo po to zrobiłem tę serię, żeby wreszcie zrobić wina. Tego jednego choćby wina.
Dobra. Skoro za nami jest chyba żółty albo złoty, to lecę go podjechać. Bo ja nie będę czekał teraz. To już kupione, TNT i wełna. I stak był pierwszy. Kurczę, no i znów postanowił mnie zniszczyć. Na szczęście chyba nie ma TNT. Jak teraz mogę cię zniszczyć? No nie, na jednym serduszku się nie dało wygrać. Dobra, jeszcze jedna próba. Mam nadzieję, że ta seria się skończy i szybko zrobię tego wina. Póki co cały czas drugie miejsce. Kiedy nie kręcę odcinka, to drugie miejsce, kiedy się trenuję. Ale kiedy jestem na odcinku, to zawsze mam takich spocuchów, że mnie za chwilę leją. Och, muszę tyle tego robić. To. I teraz czekać na złoto, bo muszę ogarnąć tego golda, jeszcze jednego ogarnę drewno i mogę pójść na ten drugi kraniec świata. Bo już nie będę wiedział, że mój bed jest bezpieczny. Nie no. No to jednak mój bed nie jest bezpieczny. Update, update. Aha, już miałem wełnę kupioną. Dobra, i teraz jeszcze szybko dynamit i lecę na jakiegoś człowieka. Z tej strony nie mam człowieka. Za to z tej jest już człowiek. No nie. Co? Jak? I on teraz będzie pewnie siedział, zabije mi łóżko, jak inaczej.
Będzie miał 9 hapsa. Zaraz 0. Zabiłem go? Nie. No to jeszcze jedna próba. Dobra, mam nadzieję, że teraz już przynajmniej osiągnie tylko trzecie miejsce. Bo jak przed odcinkiem 10 minut próbowałem zrobić, to jakoś cały czas drugie miejsce. Cały czas. Tylko zabijał mnie jakiś sposób z diamentowym mieczem. A teraz to zabija mnie każdy. Dobra. Teraz stawiam na coś prostego, czyli na wełnę. Obuduję łóżko wełną. Dużą warstwą wełny. Dobra, teraz trzeba tam wrócić, zebrać lepsze itemy. Wziąć kolczugę. TNT. Więcej wełny. Lepszy miecz. I mam od razu typa. Dobra, na maksymalnym jesteś. Shift. Teraz trzeba tego tutaj caja zniszczyć. Zniszczę. Dobra, zleciał. Jest, zleciał! Mamy szansę, którą wykorzystamy. Dobra, jest. To się może udać. Teraz pewnie teraz siedzi i się spróbuje ogarnąć itemy.
Co? Nie, jak? Jak on to zrobił? Próbuję wejść. Trochę czasu mam. Teraz Iron Sword. Na ciebie teraz Ironie stawiam. Bo on nie miał łóżka, co? On teraz zleciał i zginął. Zbiorę tą wełnę. Prawie, że jeszcze na plusie zostanę. Nie! I przez takie coś właśnie nigdy nie zrobię wina. Teraz proszę, żeby nikogo nie było w pobliżu. I póki co nie ma. Kolczuga, TNT i idę na diaksy. Chyba że już ma drogę na diaksy. Nie, no to idziemy na emeraldy. Będzie trzeba ją budować. A no, mogę się pobawić w budowę. Dobra, idziemy. Przejdę.
Idziemy. I to się uda. Pierwsze moje dobudowanie się do czegoś takim sposobem. To siądzie. Będę miał diaksy. A dobra, nie jestem Pink, zapomniałem. Pomyliłem grę. To gdzie jest Pink? Tam i rad go niszczę. Ale... O, dobra. Mam dzisiaj szczęście. Diament. Czy ktoś jeszcze ma dostęp do diaksów? Nie jestem jedyny. Z dwie chyba się dało. Jak grałem Stitched Pompano, to chyba się dało coś z dwóch diaksów zrobić. Ulepszenia. Dobra, ochronę będę miał przynajmniej już jakąś.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie! No to by było już na tyle z tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych. A kolejny piąty odcinek serii Minecraft BedWars powinien pojawić się już jutro. Nara!